Patrzę pałaca. Pałac, pałac. Pałac. Ale kurwa jaja.
Już fireboxy. Fireboxy jest.
Tam
Zabiłem milionera.
Nigger open for me. O kurwa, co?
Fajne.
Kiedy banik?
Złocie.
Już tam pierdoli do mnie. A! Pałac, pałac, był pałac, pałac, był pałac, był pałac, był pałac, był.
Jest cały czas.
Pałac może? Patrzę schody góra.
Nie, nie, lewo, Durko. Side.
Zostaw, zostaw, zostaw. Kurwa! Kurwa! No kurwa!
<laughs>
Dolny podał.
Trzech B.
O kurwa!
W ogóle nie wchodzą, nie?
Nie, tylko B.
Nice.
Ewentualnie w picie może być.
Smoke na shorta.
Stopłem.
Report.
Okej.
Lepiej. O! Postrzela. Oj! Ale mnie popchałeś do przodu.
Ale kurwa
O! Nice. Jeszcze jeden.
Weź.
Zero ma tam. Felu. Kolem zero ma. Mam go.
Nic nie widzę.
Tylko na silosie. Ale jestem cfelem.
Rambusta robią. Na outside.
Kurwa, dojechał kontener.
Kurwa. Jak się strzela?
Leć po Ace'a, ty.
Co?
Leć po Ace'a, kurwa.
No no.
Tak czułem, kurwa, że na awku stoi.
No.
Ejek. O. Ty, co? Dobra, to nie ma co grać w tą grę.
Ciii.
On tu głowę wypierdoli przez smoła po prostu. Nawet nie wiedział, że ja jestem.
To jest patalona. Szacun. Tego jeszcze widzieli. Paweł razy.
Mid, jeszcze mid, jeszcze jeden.
A pierdolę, weź to wlipuj, bo Dawaj.
Dobrze, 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 dobrze jest.
O!